Widzowie. Ym, no. Wiem, że dzisiaj miał być specjal, bo dziś jest Halloween, ale tu będzie jeszcze odcinek przed specjalem. No dobra, przechodzimy już do historyjki. A! Pająk sobie poszedł. Już tam. A! Uciekajmy! A propos widzowie, wymyślcie karę dla Basi, Helenki i Oliwki. No, dobra. Wiem, że mama odbiera Basię i Basia przychodzi do Oliwki. Uciekłyśmy, no. Masz tego diamenta? Mam tego diamenta. Zaczekajcie. E, ci, e, co to jest? A, moja zabawka. I idź sobie. Ciali, mali, hokus pokus. E, diament z Nikojus. Serio działa. No wiemy, że to działa. Twoja żaba! Tak, mam żabę. I tu. Dobra, ej, patrzcie, co mam. Mam tablet, telefon i jesik. No, super. Ej, czekajcie. Kuba! Co? Co robisz? Nic. Właśnie chciałam e, pooglądać, jak ktoś, jak mój ulubiony idol ska skacze z nart. A, okej, to idę do Mai. Albo Julki, nie mogę się zdecydować. I Maja albo Julka, nie wiem, jak ty ma tam masz na imię. Jezus Maria, Oliwka! Co chcesz? I... Bo ty masz dzisiaj pracę domową do odrobienia, a no tak. Sorka. No, dobra, to ja się idę. Hehehe. Co się stało? Nic, po prostu pytałam się różnych dzieci. I właśnie. Patrzcie, mam taki mój rowerek. No, a co to jest? No właśnie mój wina jaj. Proszę. Ojeju, co to jest? No coś, na pewno. I załóż te okulary, Helenka. No dobra, Oliwka. Mhm. Wow, teraz się wymieńcie. No dobra, ich! Ej, bo te okulary się nie da ściągnąć. I da się. Wow. Wow. No, teraz proszę mi to oddać. Bo ja to mam tutaj sobie. I teraz chodźmy na dół. No dobra.
Ding dong, ding dong, dong, dong. Prosiłam mojego. Prosiłam Maxa, żeby to naprawił. Nga, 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 nga. O, co to jest? Kto to? Nie wiem. Ły. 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 A to nasze mamy. Co? No właśnie. No serio, chodźcie. A to serio nasze mamy. O, o. Czemu tu nie ma moich kultek? A ja skąd mam to wiedzieć? Nie wiem, ale chodźmy. Czemu tu jest jedno krzesło do, nie do pali dobra? O, ciastek, ciastek. Skąd znacie mojego psia? Nie wiem. Ich. Ja chcę moją bajkę. Ja też chcę twoją bajkę. Jakieś skoki narciarskie. O, tu jest moja bajka. No, no, no. Dobra. Umiesz wyważać drzwi? No jasne. Piu! Aha. A, Oliwka, Helenka, Basia. Cio? Jak? Przecież nie wpuszczaliśmy. No tak. Helenka, idziesz do domu. Basia, Basia, Oliwka, pogadamy sobie. Pa, pa, pa. Wymyślcie karę dla Oliwki. Wiem, że ktoś już wam to chyba powiedział, ale dobra. Wyłączaj tą bajkę. Ej. No, mamy do pogadania. Ym, chodźcie. Tak więc, czemu uciekałyście? No bo nudziło nam się. No właśnie. I jeszcze kupiliśmy, ukradliśmy szczula. Jezus Maria, dobrze, że go nie macie. No, bo nam się zgubił, ale go potem poszukamy. Nie. Dziewczyny, idźcie na górę i się pobawcie, ale ja idę z wami, bo muszę skonfiskować Oliwce, a nie, bo to widzowie mieli e, wymyśleć karę dla, dla Oliwki, więc no. Chodźmy na górę, pobawicie się, ale tamtych rzeczy i tak nie możecie. Ej! Jak, mo- jak coś mogę wrzucić jutro e, ten film. Chodźmy, mimo że jestem na was zła, to taka niewiele. Ej, widzowie, pierwszy raz mi się to przydarzyło. Że zobaczcie, ona była w windzie, ale okej. Jestem na was bardzo zła. I no. I ja będę tu postawiona kamera. I będzie patrzyła, czy nie bierzecie tych rzeczy.
Dobra, zjechałam już. Mąż zrobił obiad. I czemu tu jest to krzesło? Dobra, przesunę je. Lepiej. Oj, czemu ja na tym usiadłam? Nie wiem. Poglądam sobie telewizję. No. Wiadomości. Jeszcze popracuję na komputerze. Albo nie. Dobra. Teraz tu rozpisywanie. No zobaczcie, jak pięknie. Ej, co mi się tu... <gasps> Jezus Maria. No dobra, teraz rozpiski. Tymczasem u Oliwki i Basi. Mm, nie. Chodźmy. Mam pomysł. A, dobra, idę na, do łazienki na dół. Hmm. Ciężkie to zadanie. No dobra, już się zrobię. Idę do łazienki. Hehe, posiedź sobie. No dobra. Umiesz czytać? No. To jak ty przeczyta... Ja nie umiem. To jak ty przeczytałaś szczul na sprzedaż? Ej, nieważne. A, już wiem czemu. Dobra. Dobra. Szukaj danych, jaką ma dziewczynę. Dobra, to jest przepis, tylko o tu coś jest. No to czytaj, ja... Ja tutaj poszukam zdjęć. Pół godziny później. Oliwka, czy ty grasz? Nie, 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 nie. Okej. No dobra. Ja jeszcze szukam. O, wydrukowane. O, mam to. No dobra. I teraz, żeby się nie skapnął. Lion. Dobra. Zapauzował tylko... O, dobra. Chodź. Idziemy. Ojejku. Schowaj to do szafy. Dobra, bo on wraca. Chyba. Ju, tak, wraca. Ojeju. Nie byliście w moim pokoju i nie grzebałyście? Nie. No dobra. Hmm, idę do mamy się czegoś zapytać. No dobra, teraz zacznę pokój Mai albo Julki, nie, nie wiem. Widzowie, napiszcie w kom, jak y, Julka albo Maja ma mieć na imię. Julka czy Maja? Piszcie w komentarzu. Chodź, idziemy. Dobra, nie zauważył nas. Pusty pokój. No, pusty. <laughs> Co ona tutaj ma? Czy ona ma chłopaka? I to plata. Hmm, tu nic nie ma w jej plecaku. Hmm. Tak myślałam. Hmm. Mama jej nie pozwoliła kupić tego stroju. A ona kupiła. Hmm. Dziwne to. Dobra, teraz poprawiam moją mocą ciuchy. Hmm. No dobra. Dziwne. Chodź, idziemy szybko.
Guma! Nie, nie bierzemy jej, Oliwka. Hmm, coś mi się wydawało. Szybko, szybko. A, tin! Co, moja roślinka spadła? No dobra. Idź sprawdzę na moim tablecie. Co? Oliwka mi wykwak... Ktoś mi wykasował wszystkie gry. Dobra, idę do mamy. Znaczy już wróciłam. <laughs> Co? Ktoś mi wykasował moje wszystkie dane, że mam chłopaka. Ojeju. Chyba się domyślam, kto to mógł być. No, ja też. Usunął mi ktoś gry. Wszystkie. Oliwka Basia? A! A! Przez okno do sąsiadów! Goni się! Musimy powiedzieć mamie, że znowu będziemy musieli odkupywać im trampolinę i, i szybę będziemy musieli kupić. No. No i to by było koniec. Elo, wymyślę karę dla nich. Dla Helenki, Oliwki, Basi. Elo!